Spór klasyków z romantykami. Najpierw zacznijmy od tego, czym był owy spór. Była to polemika między zwolennikami klasycyzmu, a do tej grupy należało starsze pokolenie uczonych i literatów, Jan Śniadecki, Kajetan Koźmian, Ludwik Osiński i Franciszek Dmochowski, a orientacją młodych romantyków, Kazimierzem Brodzińskim, Maurycym Mochnackim i Adamem Mickiewiczem. Spór klasyków z romantykami dotyczył nie tylko literatury, nawet u podstaw tego sporu leżała sprawa narodowa, bowiem inną postawę wobec postanowień Kongresu Wiedeńskiego przyjęli starsi uczeni, a inną romantyczna młodzież. Utworzenie Królestwa Polskiego klasycy uznali za dar, cara za władcę, młodzi zapaleńcy za hańbę, z którą pogodzić się nie można. Co klasycy zarzucali romantykom? Niepoprawność poetycka. Romantycy nie trzymali się reguł klasycznych, ustalonych jeszcze w starożytności. Sięgali do tradycji ludowej i tworzyli nowe gatunki. Nieuctwo. Tak bowiem rozumieli fantastykę i mistycyzm utworów romantycznych, czary, gusła i upiory, płód spodlonego zabobonem umysłu. Brak dobrego smaku. Bo wszystko, co odbiegało od reguł klasycznych, było dziwaczne i barbarzyńskie. Wydawało im się pozbawione tej zacnej cechy. Jak na to zareagowali romantycy? Prostota i uczucie powinny być istotą poezji. Zwłaszcza ludowa kultura jest wspaniałym i prawdziwym źródłem literatury. Daje klucz do poznania prawdy o narodzie. Poezja nie musi podążać utartym szlakiem klasycznym. Ma prawo stać się wyrazem uczuć i teatrem wyobraźni, być oryginalną. Czucie ważniejsze jest od gustu, bo tkwi w sercu człowieka, podczas gdy gust zależy od wykształcenia. Miłość ojczyzny i poszukiwanie jej we własnej historii jest obowiązkiem twórców młodego pokolenia, tak dotkniętego nieszczęściami kraju. Jednak kto zwyciężył owy spór? O zwycięstwie romantyków w polskiej poezji zadecydowały jednak nie tyle teoretyczne spory, ile twórczość Adama Mickiewicza. Już jego ballada Romantyczność zawierała argumenty polemiczne wobec stanowiska klasyków. Ponadto poezja Mickiewicza znalazła ogromne uznanie w oczach publiczności, co zdecydowało o powszechnej aprobacie dla estetyki romantycznej.